z ekipy najmniej przeklina. Ale na materiałach nie, nie. Mówimy o życiu codziennym takim, jak się spotykamy. Eee... Bo na materiałach wiadomo, że większość stara się nie. Ja też. No trzy, trzy cztery. A to... co? Nie, ja myślę, że życiu... Co do wspomnień, no to przecież nie można zapomnieć, na przykład o tej paczce. O, Diego koszta. A może w paczce? O, paczeko. A żeby tego było mało, to ja zostawię was z tą akcją. W Kto z ekipy najmniej przykłada się do filmów? Sześć łapek w górę miał ten komentarz Trzy, dwa, jeden Jeden właśnie? <grym Jeden bady. jenny. grym> Ale mam więcej wyświetleń niż Wibę, więc to jest dobrze ten... Znaczy, moje zapisy ze streamów mają więcej wyświetleń <grym> niż Wibę <grym grym> O nie, o nie, o nie, o nie, jestem złym człowiekiem, przepraszam Pa, jednie! Ale urwał! Ale to było dobre! Ale urwał, a tylko trochę było! Dobra, dobrze, zaczynamy, let's go! Ale dobrze, się gra w tą grę, niesamowita jest ta FIFA, powiem wam szczerze. No jedna z lepszych, jedna z lepszych. I 2-0, szósta minuta. Jezus, on jest chyba za dobry na tą grę. On jest chyba na tą grę za dobry. Tak mi się wydaje, tak mi się wydaje. Ale poprawka i cyk, 3-0. Jaki on jest dobry, jak mu się odbija. No co, za, co za, za niesamowity gracz. Jezu, on, to jest chyba mistrz Polski FIFA 20 przed wami. Mistrz Polski FIFA 20, tak mi się wydaje. Tak może być. Oj, jaj, jaj, Ale gówniana gra. Boże, kto to wymyślił tą Fifę, żeby je, jak tak, żeby Lewandowski nie Czy 3 na 3 będą ekrany? Tak, jest szansa na kolejny ekran, ale nadal bez lokautu. E, zobaczmy kto teraz. Szwajcar na SP, to będzie Hamsik. Szwajcar na SP. O czym ty do mnie rozmawiasz? Głowa cię nie boli? To za ekipy nie potrafi oszczędzać pieniędzy. E, mm. <gulia> <Cześć>. <gulia> Dobra, jak się wydaje, że jaki aparat zdobyłeś, ten najdroższy. To trzy, cztery. O, jedna, druga. No, trzy, trzy, O, jedna trzy, trzy, A trzy, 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 On a million, got a cocky attitude, swag on